Cześć, tu Arek Bała z Telepolis kropka p l, a wy oglądacie Thermomix, czyli wróć teleMIX. Oglądacie teleMIX, czyli nasz nowy format, w którym będziemy podsumowywali, co ciekawego wydarzyło się w minionym tygodniu w świecie telekomunikacji, nowych technologii, nauki, a pewnie także zahaczymy nieco o popkulturę. No i dowiecie się, co ciekawego mamy przygotowane dla Was na łamach portalu w nadchodzącym tygodniu. Ze mną widzicie się co tydzień w sobotę rano, przynajmniej przez jakiś czas, ale nie będziemy Wam psuli teraz niespodzianki. A tymczasem, nie tracąc czasu, przechodzimy do wiadomości. Jeśli nie spędziliście ostatnich kilku tygodni odcięci od internetu w malowniczym domku gdzieś w Bieszczadach, a jeśli spędziliście, to zazdro, serio. Pewnie słyszeliście o firmie OpenAI, modelu ChatGPT oraz małej rewolucji, które ten ostatni wywołał. Aktualnie wszyscy szukają coraz ciekawszych zastosowań dla sztucznej inteligencji. Inni boją się o swoje miejsca pracy, natomiast jeszcze inni wieszczą nam bunt maszyn i kompletną apokalipsę. Na całe szczęście, zanim dojdzie do tej ostatniej, wygląda na to, że A I będzie musiała pokonać no, najgroźniejszego rywala, z jakim kiedykolwiek przyjdzie się jej zmierzyć – biurokrację. To właśnie biurokracja, a ściślej rzecz biorąc przepisy słynnego RODO, przez które wielu przedsiębiorców do dziś łyka pigułki na uspokojenie, sprawiła, że ChatGPT został zakazany w całych Włoszech. Zakaz wprowadzono drogą decyzji administracyjnej, natomiast twórcy aplikacji mają dwadzieścia dni na złożenie wyjaśnień, które zadowoliłyby lokalnych urzędników. A zdecydowanie jest co wyjaśniać. Chociażby podniesiony w uzasadnieniu zarzut, że ChatGPT był karmiony prywatnymi rozmowami użytkowników oraz danymi płatniczymi. Nie mam bladego pojęcia, jak OpenAI wybrnie z tej niezręcznej sytuacji, natomiast biorąc pod uwagę, że na szali jest dwadzieścia milionów euro, czyli tyle, ile może wynieść maksymalna kara za naruszenia, no to pewnie w siedzibie firmy mocno się nad tym teraz głowią. Ale jeżeli myślicie, że to koniec problemów OpenAI i ChatGPT, to oj, jesteście w błędzie. Otóż aplikacja została zakazana już nie tylko we Włoszech, ale także w Montpellier we Francji, a wiele wskazuje na to, że mogą wkrótce do tej listy dołączyć kolejne kraje. Chociażby Irlandia, gdzie urzędnicy także wzięli ChatGPT na swój celownik i gdzie sytuacja zmierza w bardzo podobnym kierunku jak we Włoszech. Jeżeli natomiast chodzi o Polskę, wygląda na to, że póki co OpenAI może spać spokojnie, ponieważ nasi rodzimi urzędnicy mają ważniejsze sprawy na głowie niż jakiś tam bunt maszyn. Z tego co wiemy, w polskim UODO nie toczy się aktualnie żadne postępowanie w sprawie ChatGPT, choć oczywiście w każdej chwili może się to zmienić. Nie wiem, na przykład jak sztuczna inteligencja nauczy się robić memy z papieżem, o. Bo póki co wychodzi jej to tak średnio.
Chińskie firmy nie mają na zachodzie lekko. Nie wystarczy bowiem wybić całej liczącej się konkurencji. Nie, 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 nie. Trzeba jeszcze przestrzegać masy absurdalnych przepisów, bo inaczej zaraz przyleci ktoś, kto będzie się czepiał. Czy to szpiegowanie użytkowników, czy łamania jakichś tam patentów. Niedawno na własnej skórze miało okazję przekonać się o tym OPPO. Firma ledwo wybiła się nieco na rynku europejskim, zyskała nieco na popularności i łup, nagle pojawia się Nokia i upomina się o naruszenia jakichś tam swoich patentów. Konkretnie chodzi o kilka patentów związanych z łącznością cztery G i pięć G. No i chyba mieli w tym trochę racji, bo póki co wygrywają wszystkie toczące się w tej sprawie postępowania. I to właśnie na skutek jednego z takich wyroków OPPO otrzymało zakaz sprzedaży swoich smartfonów na terenie Niemiec. OPPO i OnePlus, czyli w gruncie rzeczy, wiecie, też OPPO, uspokaja jednak, że nie zamierza opuszczać rynku europejskiego. Nadal planuje sprzedawać tutaj swoje smartfony i inwestować. No tyle tylko, że musiała wstrzymać działalność na jednym z ważniejszych rynków. Drobiazg. Cała sprawa nie jest jednak jeszcze przesądzona, ponieważ problemy prawne OPPO sięgają dalej niż tylko za Odrę. Podobne postępowania o naruszenie patentów Nokii toczą się także przed sądami innych krajów. I choć oficjalnie obie firmy w dalszym ciągu prowadzą negocjacje, jak na razie nie udało im się dojść do żadnego sensownego porozumienia. Nie jest więc wykluczone, że OPPO faktycznie może zostać zmuszone do opuszczenia rynku europejskiego, jednak o tym przekonamy się pewnie w najbliższych miesiącach. No a póki co spieszmy się kochać chińskie smartfony, tak szybko odchodzą. Ale OPPO to nie jedyna marka, z którą będziemy musieli się pożegnać. Z polskich ulic mają podobno poznikać banery U P C, a zastąpi je logo Play. Taka zmiana wisiała w powietrzu od dłuższego czasu. Konkretnie od zeszłego roku, kiedy to operator sieci Play sfinalizował transakcję zakupu stu procent akcji U P C Polska. Wtedy jednak nowy właściciel jasno zadeklarował, że nie zamierza rezygnować z rozpoznawalnej marki, która, jakby nie było, przed fuzją miała ponad półtorej miliona użytkowników. Co się od tamtej pory zmieniło? Nie wiemy. W ogóle w całej sprawie wiadomo niewiele, bo wszystkie plotki na ten temat mają charakter, no, plotek. Portal Wirtualne Media donosi jednak, że wszystkie decyzje już pozapadały, a marka U P C będzie stopniowo zastępowana marką Play. I w sumie trudno się dziwić, ponieważ rebranding pozwoli ograniczyć spółce wydatki na marketing, nie będzie trzeba robić dwóch osobnych kampanii dla dwóch różnych marek, a także pozwoli na dodatkowe oszczędności o charakterze operacyjnym, na przykład poprzez przeniesienie pracowników z siedziby U P C do siedziby Play. Także w teorii wszyscy powinni być zadowoleni, no a hejterzy Play dostaną kolejną usługę, na którą będą mogli wylewać wiadro pomyj w naszej sekcji komentarzy.
A skoro już przy plotkach jesteśmy, to wszystko wskazuje na to, że już niebawem gracze pecetowi dostaną zupełnie nową zabawkę. Na dniach, konkretnie według plotek trzynastego kwietnia, swoją premierę ma mieć Nvidia GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt, czyli najtańsza póki co karta graficzna na bazie architektury Nvidia Lovelace. Jeżeli jednak planowaliście ją kupić i wydać ciężko wyciągnięte od zajączka pieniądze, to mam dla Was złą wiadomość. Bo jak się okazuje, tania i najtańsza to, to niekoniecznie oznacza to samo, wiecie? Wręcz przeciwnie. Według nieoficjalnych doniesień GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt ma być kartą horrendalnie drogą, a na jej autorskie warianty będzie trzeba wydać małą fortunę. W amerykańskich sklepach, które zdążyły już wrzucić ją do swojej oferty, jej ceny, przynajmniej w wersjach niereferencyjnych, wahają się od ośmiuset do ponad dziewięciuset dolarów. To oznacza, że według aktualnego przelicznika będzie trzeba dać za nią co najmniej trzy tysiące czterysta złotych i to zanim uwzględnimy jakiekolwiek podatki. Auć, nie? Ale na końcu tego mrocznego tunelu jest jeszcze maleńkie światełko, którego osoby planujące upgrade P C w niedalekiej przyszłości mogą się trzymać. Bo w sumie niewiele więcej im zostało. Według plotek referencyjne wersje R T X czterdzieści siedemdziesiąt mają być trochę tańsze. W kuluarach mówi się o pięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu dolarach. Nadal drogo, ale może przynajmniej obejdzie się bez sprzedawania nerki. Ale tym razem dla odmiany mam dobrą wiadomość. Kojarzycie Nintendo? To Nintendo, które zamknęło ostatnio e-sklepy dla swoich starszych konsol. To Nintendo, które wymyśliło praktykę wydawania gier dostępnych na rynku tylko przez kilka miesięcy. To Nintendo, które jest tak zafiksowane na punkcie własności intelektualnej, że ubija praktycznie każdą fanowską inicjatywę. No więc to Nintendo tym razem dla odmiany zrobi coś prokonsumenckiego. Niewiarygodne, prawda? W każdym razie firma ogłosiła niedawno, że klienci z Europejskiego Obszaru Gospodarczego będą mogli liczyć na bezpłatną naprawę tak zwanych driftujących Joy-Conów. Mówimy tu o przypadłości, gdzie gałka analogowa kontrolera nie wraca do swojego pierwotnego położenia, a postać na ekranie porusza się w jakimś tam określonym kierunku wbrew naszej woli. Oczywiście to nie jest tak, że Nintendo postanowiło wyjść naprzeciw klientom tak samo z siebie. Nie bądźmy śmieszni. To Komisja Europejska wywarła na Japończykach presję, ponieważ nie spodobało się jej, że firma sprzedaje konsumentom wadliwy produkt i niekoniecznie chce z tym cokolwiek zrobić. Zresztą na darmowe naprawy Joy-Conów i tak musieliśmy czekać na tle reszty świata wyjątkowo długo. Dla przykładu w U S A podobna akcja miała miejsce już w dwa tysiące dziewiętnastym roku i też nie była owocem dobrej woli Nintendo, tylko wyroku w sądzie.
A na koniec ciekawostka. StatCounter opublikował dane na temat sprzedaży smartfonów poszczególnych marek na całym świecie, także w Polsce. Jak myślicie, jakiego producenta telefony wybierane są u nas najczęściej? Hm? Werble! Samsung! Wiem, żadne zaskoczenie. Zresztą Xiaomi na drugim miejscu też pewnie nikogo nie dziwi, prawda? Obie te marki mają po niecałe trzydzieści procent udziału w naszym rynku. Ale już obecność Apple na trzecim miejscu wcale taka oczywista nie jest. Tymczasem mimo kryzysu, inflacji i zaciskania pasa, Polacy coraz chętniej smartfony giganta z Cupertino kupują. Aktualnie niemal co piąty telefon sprzedawany nad Wisłą to właśnie iPhone. Aktualnie niemal co piąty telefon sprzedawany nad Wisłą to właśnie iPhone. A co więcej, tendencja jest wzrostowa. I to by póki co było na tyle. Ale zanim polecicie święcić jajka, ale zanim polecicie święcić koszyczki, koniecznie zajrzyjcie na telepolis kropka p l, gdzie znajdziecie jeszcze więcej newsów, ciekawych artykułów, no i testów sprzętu. Przykładowo, jeszcze w ten weekend pojawi się recenzja słuchawek, które autentycznie skradły mi serce. Ciekawe, czy domyślacie się, o jaką markę może chodzić. Zostawcie odpowiedzi w komentarzach. Zobaczymy, czy komuś uda się zgadnąć. No oczywiście oprócz tego, jeśli podobało się Wam to, co przed chwilą zobaczyliście, koniecznie dajcie nam łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i podzielcie się swoimi uwagami na temat naszego nowego formatu. Wszelkie rady, sugestie, zastrzeżenia albo pochwały, jeżeli się Wam coś faktycznie bardzo podobało, zostawcie w komentarzach. Wszystkie uwagi są bardzo mile widziane. No a tymczasem cześć i wesołych świąt od całej ekipy telepolis kropka p l.